Witam znowu na kolejnym odcinku. Tym razem bardzo mi się spieszy, dlatego zagramy 10 plus 0. Ranking taki, bez zmian, nie grałem, bo ja nie gram. Ja nie gram poza tą serią, na lichessie. No i miejsce nam się poprawiło. Ludzie spadają. Więc tak, szybko, szybko, bo ja dzisiaj mam naprawdę mało czasu. O, jakiegoś gra. Dobra, no to ja gram tak. Okej. Okay. Gość gra takie śmieszne rzeczy, to ja też gram śmiesznie. Tak ja coś zagram? A dobra, chcę to chcę, gram. Pasuje mi. Ło, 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 ło. Ale lagi. Dobra. <laughs> Dobry, dobry goście, dobry, nie. Gość mnie zachwycił już, o, wierzę mu. <laughs> I skoczek i się nie działa, nie no. A w ogóle czemu dodało mi jakiegoś gościa 1300? Zobaczmy. Aha. To super, dodało mi gościa 1300, w ogóle nie spojrzałem. Gość mnie nowy na lichessie. Dlaczego takie dziwne mi rzeczy gra? To trzeba gościa pokonać, dobra. No tak szybko gram, bo mi się dzisiaj spieszy, mam dzisiaj ważne rzeczy na głowie. A gość już tu... No poddymia, poddymia. Dobra, tu właśnie jak wejdzie, to. No to się mogę zawsze zagrać tak, tak. Tak.
Wymienić i tyle. A tu mi wisi pionek. Dobra. Ciekawe, jak początek mi poszedł, bo... Ale normalnie te szachy emocjonujące, normalnie. Tu muszę iść chyba królem. Jakoś. Król. Słabo komentuję te szachy, bo teraz spieszę się, no mówię, no. Czasu nie mam, no. Szkoła, te sprawy. Jeszcze muszę prezentację oddać. Ja zagram 10 plus 0, no bo... Czemu by nie? Trzeba się przebijać tutaj. Ale to przebijanie będzie trudne. Dobra. A, takie trudne w sumie właśnie tak. Gram tak, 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 wchodzę. Jak nie zbija, to wybijam, wybijam i tu. Podwójny atak, tak, tak. Od razu. A, tak. Tylko żebym końca nie stracił właśnie. To no, bez myślenia, szybko, szybko. Muszę wbić ranking, ale za tego gościa to ja dostaniałem z 1 elo. A taki ruch? Czy w ogóle tu, tu. Dobra, taki ruch tu. Wybitka tu, tu i zdwojenie. W sumie nawet po wieży tu, tu, to nawet mogę zagrać wieża tu. A nie, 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 co ja zagrałem? Boże święty. Nie, dobra, nie, nie, nie podstawiłem. Bo tu, bicie, tu, tu. Boże święty. Podstawiłem, dobra, teraz nie podstawiłem, bo on jak wybije, to znaczy i tak bym to wygrał, jakbym się spiął, bo tu to by było bicie, bicie i tu, i tu, i tu, i tak bym miał przewagę, ale nie, no to co ja zagrałem, to było amatorskie totalnie, nie no.
Masakra. To nawet nie było amatorskie, to nawet było za bardzo amatorskie. Dobra. Muszę się cofnąć gońcem. To powiedzmy... No tu zaatakuję pionka. Tu się broni, tu się broni, zagram tak, dam tu, odejdzie gdzieś tu i mu zbiję. Dobra. No skup się, bo... Tak, ja mówię sam do siebie, ale muszę się skupić, bo jak to przegram, to... Bym przegrał z najgorszym graczem dotychczas. Znaczy, nie wiem, bo ten ostatni gość też był taki dobry był. Ale nie no. Muszę poćwiczyć trochę. Dobra. Muszę poćwiczyć trochę. Taki ruch, no to tu. Bicie. Tu bicie. Musi wymienić. Bez związania na królu. Na pata liczy? Ma pionki jeszcze dwa. Jak na pata może liczyć w takiej sytuacji? Hetman jeszcze ma dwa ruchy pionkami. Tu. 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 I już mata widzę. Mata widzę, mat jest. Gdzie tutaj jest mat? Analiza, szybka analiza. Szybka analiza, tylko zobaczę swoją dokładność.
No dobra. Więc tak, dokładność jest git, 89%.